Witam was, jestem Tatepon Toon, to jest taki niecodzienny odcinek. Znaczy tak się tylko zaczynam, później będzie normalny. Okej, teraz nas to połączy. I ewoluuję Pakera przy... Okej, muszę przepraszam, ale możecie mi wybaczyć ten jeden incydent z tym, że nie pokazałem wam, jak ewoluuje Paker, ale niestety, no bo straciłem jakieś Pokemony. Oczywiście Vulpix był tak chamski, że przez niego wycofał na Pakera. No i wycofał na Pakera i zdobył level upa i ewoluował, niestety. Jej, i dwa Pakery ewoluują. I dwa Pakerki ewoluują. I mamy Machampa. Jestem ciekaw, <clears throat> czy Machamp byłby dobrym masażystą, jeżeli to dobrze mówię. A i zaraz się jeszcze jedną rzeczą pochwalę. Dobra. Teraz tam spadamy. Okej, tutaj to sobie zapiszę, może mi się przydać na przyszłość. I tutaj powiększam ekran i normalnie zapisuję. No to zaczynam normalny odcinek. Proszę, oto nasz pakier. No teraz to już jest twardziel. A jeszcze jedną rzeczą się pochwalę. Znaczy dwoma. Bo zobaczcie, ile mam coinów. A jeszcze druga. Down, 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 National Dex, National Dex, National Dex, National. Ale dobra, do rzeczy, do rzeczy. Po pierwsze, to co chciałem zrobić, czyli kupić Scythera. I jak go nazwać? Scythera dziewczynkę, Boże.
Wiem, że to nie będzie miało w ogóle... Wiem, że to się nie będzie łączyło, ale nazwę ją Krysia. I pierwsze co zrobię, to nauczę ją kat. Nauczę ją kat. Co zamiast czego? Hi, Agility, co tam? Oki, oki, oki. No nie. Mam jeszcze, mogę coś kupić. Thunderbolt. Mam coś ciekawego, szczerze mówiąc, czego mógłbym nauczyć. Może później. Shadow Ball raczej nikt się nauczy. A, chyba że... Kto ma najwyższy atak? Netoperek. Najwyższy atak ma Packer, ale nie o to chodzi. Dobra. Znaczy Krysia. Sobie gadam. Najwyższy atak ma Packer i teraz idziemy expić. Znaczy idziemy do sali, nie expić. Właśnie, za to nie lubię tej sali. Tylko usypiają tej poki. I kupiłem trochę ripeli. O Boże! Ale zaraz ich rozgromimy. No, tylko nie zgiń, nie zgiń. No, teraz ich rozgromimy. Parasite. Nie mam świetnie, po prostu nie chcę, żeby zginęła Krysia. Jaką ty masz naturę tak w ogóle? Samotna, skromna, ostrożna, nieugięta, nieśmiała, radosna. A ciesz się, ciesz. Moja droga netoperek. Okej. Teraz to oni nie mają, teraz to ich zgniecie. My. Krysia już, teraz z Krysią nie mają szans. Spójrzcie na to.
Moim zdaniem to, co jest chamskie w tej wersji Scizor ma rój, który zwiększa siłę ataków robaczych i uczy się tylko jednego ataku robaczego o nazwie Fire Cutter, który to jest jeden z najsłabszych wrogów robaczych według mnie. I uczy się na gdzieś na 50 levelu, więc wiecie, nie fajnie. Mary. Meme Mary. Wing attack. Wing attack. Jeszcze tutaj, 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 tutaj. Wing attack. No i powybijałem tam te osoby, które zostawiłem. No chyba, że... Nie, nie byłem tylko w Rock Tunelu. Victreebel. Tangela. No, dobra. No kurde! Netoperek miała walczyć. Netoperek. Wing attack. Wing attack. Tyle, dobra. Dobra. Tylko z tą różnicą, że teraz Pakera nie będę mógł przetrenować. To jest ten jedyny minus. I teraz będzie taki błąd, że trzeba będzie się ekspić na wyspę Sevii, zanim pójdzie się do ligi. Ale taki błąd. Dobra, i teraz zrobię rzecz, którą dawno chciałem zrobić, tylko najpierw mamy Spiroła. Zmienimy na rybkę. Wiem, że mam niskie levele. Trzeba będzie się potrenować. Secret Power. Ja to najpierw chcę. Tak słabo. Słabo, moi drodzy, słabo. Tylko się nie zabij. Słabo. I netoperek ewoluuje, teraz już na pewno ewoluuje. No. Po tej jakże długiej męczarni. Mamy Crobata. Czekaliśmy już na to parę odcinków i w końcu mamy te piękne statystyki. No, chodź tu. Dostajemy flya.
Co nam daje Fly? Możliwość polecenia. Tylko najpierw trzeba wyłączyć konar czy netoperek. Konar zamiast Leer. Ale za to naszą netoperek nauczymy Aerial Ace. Zamiast czego? Zamiast Wing Attack. Aerial Ace ma mniej PP, ale za to nigdy nie pudłuje. A to nam daje możliwość pójścia do Cerulean City i wzięcia roweru. Ile już nagrywam? A 9 minutek, wydaje mi się, że to dobry odcinek. Trochę się pochwaliłem. Mam prośbę, powiedzcie, który TM mi się najbardziej przyda. Nie Viridian City, co ja robię. Chcę do Celadon. Okidoki. Konar. Zubat. Tak wystarczy. I przełącznik za plakatem. Jej, to i tak zakończymy, albo nie. Jeżeli pozwolicie, to chcę tak sprawdzić. Fajnie save game, czy moje Pokémony będą mogły się nauczyć jakichś ruchów. Ice Beam na pewno nie. Iron Tail też nie. Thunderbolt sprawdzimy, ale cofnę się. Jak nie będzie, gdzie jest Thunderbolt? O, rybka może? Nie. To jest Thunderbolt. Shadow Ball. Co? A na Shadow Ball nas nie stać. Flame Tower. Tower. Kurde, nie umiem tego wymówić. Pff, jak pięknie. F4. A sprawdzimy, czemu kto może się nauczyć stalowego ogonu. Boże, co ja robię? No nikt się nie może nauczyć stalowego ogonu. Kurde. Jaki ty masz specjalny atak? 45, 44. Po prostu super. Po prostu mega. Nie ma po co uczyć tak naprawdę. <laughs> Ale dobra, później się zastanowimy. Teraz tak sobie myślę.
Że zakończę ten odcinek. Tak, myślę, że no jest środa, to dostaniecie go w czwartek. Chyba że jednak się rozmyślę. I dam go później lub wcześniej. <laughs> Kurde, myślę, żeby dać naszej netoperek Shadow Balla, ale nie jestem pewny, czy by to się opłaca. Tu, tu, tu. Przy następnym odcinku wszystkie moje poczki będą miały level 30. A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie za to moją niesamowitość, że mi się w końcu udało. Siema, nara, pa. Cześć! Tak.